Dzień dobry, dnia 15 grudnia, czyli 15 już vlogmasa. W ogóle mi się zgubił 13 i 14. W sensie jeszcze są chyba niezmontowane, <laughs> bo ja ich w tym roku nie montuję. Tylko Krzychu je w tym roku montuję, bo ja nie miałabym kiedy tego zrobić, więc on to dla mnie robi. Także jemu będziecie, jak komuś się podobają vlogmasy, to <laughs> trzeba podziękować Krzychowi, bo to on je montuje. Ja dzisiaj w ogóle przed chwilą wam nagrałam bluzę z Disa. Zastanawiam się, czy ktoś by w tym chodził, chociaż w sumie w zeszłym roku zastanawiałam się, czy ktoś by chodził w bluzach, czy tam ciuchach z napisami Lidl. Widzę, że ludzie w tym chodzą. Ja bym w tym nie chodziła, no ale jak ktoś lubi, to lubi. Jak komuś się podoba, o gustach się nie dyskutuje. A ja sobie dzisiaj zrobiłam, znaczy nie sama, tylko byłam dzisiaj na pazurkach, więc zmieniłam jesienne pazurki w końcu na zimowe. Mam takie z takim, tutaj mam choinkę, gwiazdeczki, a na drugiej mam takiego fajnego gingerbreada, <laughs> bardzo mi się podoba. Taki motyw świąteczny. Patrzcie, jaką łapę znalazłam do skrobania auta w Dealsie. To jest skrobaczka, a to jest łapa. Patrzcie, jakie bombeczki tu znalazłam. Ostatnio mówiłam wam o bombkach na brodzie, a tutaj są kolczyki świąteczne, gwiazdeczki takie. I to słuchajcie, to są kolczyki normalnie. To nie są gwiazdeczki takie, wiecie, te przyklejone, tylko to są normalnie kolczyki. To i to samo tutaj, a tutaj są broszki. I to we Flying Tigerze. O, a tutaj jakby ktoś chciał, to tutaj jest poczta do Świętego Mikołaja. Można wrzucić list do Świętego Mikołaja.
No. Głównym, tak?
To co? Żywot. Hej! Usiedliśmy sobie właśnie w barze hotelowym. Ale piękna choinka. Bardzo ładny klimat, bardzo ładny, bardzo fajny klimat taki świąteczny jest, ale patrzcie na te świeczniki, jakie to są cudeńka. Przepiękne są te świeczniki. Cudo po prostu.
Wiecie co, chciałam otworzyć kalendarze i szukałam okienek, bo wydawało mi się, że jeszcze dzisiaj są dwa okienka, to znaczy, że wiecie, że jeszcze jedno jest nienadrobione. A się okazuje, że chyba już jest nadrobione. Ja chyba nadrabiałam od kalendarza chyba do mnie doszły 8, więc to by się wtedy <laughs> zgadzało, że dzisiaj już tego 8 okienka nie ma. Wydawało mi się, że zaczynałam od 9, ale może mi się po prostu zdawało. Więc dzisiaj mamy tylko dwa okienka do otwarcia z numerem 15. I tam to było od Fern, a to jest od Magic Witch House, także bierzemy się za otwieranie. Ciekawa jestem, co to jest, bo to jest lekkie. Może jakaś puszka <laughs> z herbatą albo coś takiego, nie wiem, zaraz zobaczymy, co to jest. Dobra, otworzymy sobie najpierw tą piętnasteczkę od Fern. Mi kot drapnął pazurem i już się częściowo rozdarło. Zobaczmy, co tu jest. Już tu wypadło. Tu jest oczywiście karteczka, tu jest cynamon. Aha, bo to chyba, słuchajcie, miało być jedno na drugim. Dobra, a to jest chyba mydełko, tak coś mi się wydaje. Mydło i to chyba pomarańczowe. Zaraz zobaczymy, co to jest. No i słuchajcie, ono chyba tak powinno było wyglądać, tylko po prostu to wypadło, ale to nic, fajna ozdoba. I tutaj jest informacja odnośnie cynamonu. I tutaj jest informacja odnośnie mydełka, to jest mydełko, tak jak mówiłam, o zapachu pomarańczowo-cynamonowym. I co prawda cynamonu do końca w tym nie wyczuwam, ale pachnie na pewno pomarańczką. Bardzo fajne, takie malutkie, fajne, podoba mi się. Jest też ręcznie robione, więc dla mnie to jest duży plus. Ja bardzo lubię produkty ręcznie robione, zawsze staram się wspierać rękodzielników, więc bardzo mi się to podoba i wizualnie też wygląda bardzo fajnie. A cynamon mogę sobie zawsze zużyć jako kadzidło. A teraz sobie otworzymy Magic Witch House, ale chyba wiecie co, najpierw otworzę opakowanie, tak jak zawsze, bo je się jednak bardzo ciężko otwiera jedną ręką. Dobra, otworzyłam i wysypujemy, coż to tutaj jest. Puszeczka, czyli dobrze mówiłam. Frankincense, czyli to jest kadzidło. Ja, słuchajcie, myślałam w pierwszej chwili, że to jest jakaś herbata, ale to jest po prostu kadzidło w środku, żywiczne. I powiem Wam, że ja ostatnio właśnie kupiłam, chyba Wam pokazywałam nawet, że na jarmarku kupiłam <laughs> taką kadzielnicę, taka propos, właśnie dopiero teraz zauważyłam, że ona tutaj jest na zdjęciu. Więc fajnie będę sobie palić. Chociaż powiem Wam, że akurat ta żywica nie jest taką moją ulubioną żywicą. Znaczy nie mam nic do jej zapachu, jest dość ładna. Natomiast w pudełku Magic Witch House w halloweenowym, to znaczy z pudełku Samhain z zeszłego roku, było przepiękne kadzidło.
Tak obrócę Wam jeszcze kamerę w tę stronę i Wam powiem właśnie odnośnie tego kadzidła. Tamto kadzidło jest, bo jeszcze je mam. Co prawda ono ma dość duże kawałki, więc czasami ciężko je palić i do końca nie chce się palić. Ale kadzidło pachnie przepięknie. To jest chyba najlepsze, najładniejsze kadzidło żywiczne, jakie miałam. I ono ma taki zapach, powiedziałabym, zapach troszkę lasu i wanilii. No przepiękny. Nie mam pojęcia, co to jest za żywica, bo nie było to napisane. Próbowałam się dowiedzieć, ale nie uzyskałam nazwy. Znalazłam na internecie za to coś podobnego i mam zamiar właśnie zamówić sobie za jakiś czas właśnie tamtą żywicę, którą znalazłam, z nadzieją, że to jest właśnie ta sama żywica, bo naprawdę to jest najładniejsza, chyba najładniejszy zapach tej żywicy, jaki miałam i naprawdę ona najbardziej mi pasuje ze wszystkich. No i tym kalendarzowym akcentem już się chyba z Wami dzisiaj pożegnam, bo już chyba nie będę Wam miała co nagrywać. Chyba że coś będzie jeszcze, to jeszcze tutaj Wam wrzucę, ale jeśli nie, no to się z Wami już dzisiaj żegnam i widzimy się jutro. Do zobaczenia. Pa, pa!